Dzisiaj pan ma relaks, a to oznacza, że będę oglądał jakiś film albo serial. Jeszcze nie wybrałem, co to będzie, ale wybrałem już telewizor, na którym to zrobię, bo oglądam na nim od kilku tygodni moje ulubione treści. Mam pilota, nie zawaham się go użyć. Jeżeli wydaje Wam się, że na dobry telewizor trzeba wydać kilka tysięcy złotych, to Manta udowadnia, że wcale tak nie jest. Mam telewizor, który ma 4K, HDR, sztuczną inteligencję i jeszcze parę ciekawych rozwiązań. Jesteście ciekawi, co to za telewizor i ile kosztuje? No to musicie obejrzeć dzisiejszy odcinek. Serdecznie zapraszam. Przypatrzcie się dobrze. Tak wygląda tani i dobry telewizor. To Manta, polski producent, którego chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Telewizor 50-calowy, możecie kupić też większy, 55-calowy, jeżeli będziecie mieli taką potrzebę. Pracuję na systemie Hisense VIDAA. Bardzo ciekawy system, do niego przejdę za chwilę. Chciałbym zacząć od tego, jak ten telewizor jest zrobiony. Bo jeżeli myślicie, wyobrażacie sobie, że no dość tani telewizor jest kiepskiej jakości, no to się mylicie <laughs> absolutnie, bo tutaj Manta naprawdę się postarała, tak jak zawsze zresztą. Jest wykonany z bardzo dobrej jakości materiałów. Elegancki, cieniutki, można go powiesić na ścianie. Ma w zestawie oczywiście stojaczek, ale najważniejsze jest to, że on jest praktycznie bezramkowy. Zwróćcie uwagę na górę, tutaj, na boki. Te rameczki są praktycznie niewidoczne. Kiedy powiesimy go na ścianie, mamy wrażenie, że on unosi się w powietrzu. To jest właśnie domena telewizorów, które mają naprawdę bardzo wąskie ramki. Ten telewizor został wykonany w technologii Frameless Slim. I rzeczywiście to widać. To naprawdę widać. Poza tym kąty widzenia, to też jest bardzo istotne. Kiedy siedzę w tym miejscu pod dużym kątem, naprawdę widać wszystko, co wyświetla ten telewizor bardzo dobrze. To telewizor 4K, to telewizor UHD, to telewizor, który ma także obsługę HDR10.
No czego więcej chcieć? Myślę, że obudowę tego telewizora już poznaliście, prawda? A teraz przejdziemy do tego, co znajduje się z tyłu, czyli do gniazd, do portów. To jest istotne, bo od tego zależy, co będziemy mogli podłączyć do telewizora, jakie urządzenia zewnętrzne. Praktycznie wszystkie. Jest naprawdę na bogato. Wszystkie porty, które powinien mieć nowoczesny, współczesny telewizor, znajdziecie w tym telewizorze Manty. Mamy dwa gniazda USB 2.0. Oczywiście jest gniazdo RF antenowe, analogowe i także DVB-T2. Jest gniazdo antenowe RF, ale satelitarne plus DVB-S S2. Jest HDMI 2.0, aż trzy gniazda HDMI 2.0, a jedno z tych gniazd z obsługą ARC. CVBS Audio In. Jest to wejście wideo CVBS plus audio stereo i jedna sztuka. SPDIF Out, czyli cyfrowe wyjście optyczne. To daje nam możliwość podłączenia do tego telewizora domowego kina. I w ten sposób będziecie mieli do dyspozycji dźwięk 5.1. A więc cały dźwięk, który ten telewizor będzie emitował, będzie Was otaczał oczywiście dzięki zewnętrznemu kinu domowemu. Ale to jeszcze nie wszystko, bo mamy jeszcze gniazdo RJ45 lanowe, jedno, i mamy też gniazdo CL+ do podłączenia karty do telewizji satelitarnej. Jak widzicie, mega, mega bogato. No ale przejdźmy teraz do samego panelu. Co to jest za panel? Jest to panel IPS LED 4K UHD. To już Wam mówiłem. Jest to najwyższa jakość obrazu i naprawdę jest to obraz, daje ten telewizor, ten panel, naprawdę bardzo szczegółowy obraz. Kolory są żywe, detale widoczne, mamy naprawdę takie fajne wrażenie doskonałej ostrości i głębi kontrastu, kiedy oglądamy na tym telewizorze seriale, filmy, czy możemy nawet podłączyć oczywiście ten telewizor, albo raczej podłączyć do telewizora konsolę do gry. No właśnie, jeżeli chodzi o jakość obrazu, no to tutaj mamy oczywiście odpowiednie technologie. Jedną z nich jest HyperVision GPU. Dzięki tej technologii obrazy stają się bardziej dynamiczne, ruch bardziej naturalny, no a każda scena pełna głębi i kontrastu. Niezależnie w zasadzie od tego, czy oglądamy film, czy gramy w gry, czy na przykład korzystamy z aplikacji multimedialnych, właśnie HyperVision GPU dostarcza naprawdę wysokiej wydajności i responsywności. A jak doskonale wiecie, to w telewizorach jest bardzo ważne, żebyśmy mieli przyjemność oglądania wszystkiego w wysokiej jakości. Ale jeżeli myślicie, że to już wszystko, w co został wyposażony ten telewizor, jeżeli chodzi o technologię, no to nie. To nie, bo jest jeszcze, słuchajcie, sztuczna inteligencja. Gdzie jej nie ma w dzisiejszych czasach, ale tutaj, w tym telewizorze Ta sztuczna inteligencja ma ogromne znaczenie. Nazywa się ta technologia AI Vision Optimizer. Co nam to daje? Słuchajcie, AI Vision Optimizer analizuje każdą klatkę w czasie rzeczywistym, przewidując, wyobraźcie sobie, brakujące detale i inteligentnie rekonstruuje obraz, aby wyglądał, jakby był nagrywany w wyższej rozdzielczości. Jaki jest efekt? No, efekt jest taki, że na przykład, kiedy będziecie oglądali darmową telewizję, prawda, no bo na tym telewizorze z tym nie ma najmniejszego problemu, w jakości Full HD, no to ta jakość dzięki właśnie AI Vision Optimizer będzie jeszcze wyższa, jeszcze bardziej szczegółowa, te detale będą bardziej widoczne, głębia ostrości, kontrast, kolor. To naprawdę tutaj ciężko pracuje, że tak się wyrażę, ale się nie męczy, żeby nie było. W tym telewizorze dlatego, żebyśmy mieli jeszcze lepsze wrażenia, większą przyjemność podczas oglądania ulubionych programów, filmów czy seriali. Przejdźmy do systemu, na jakim pracuje ten telewizor Manty, no bo to jest bardzo ważne. Jeżeli system jest dobrze skrojony, skrojony na miarę pod użytkownika, jeżeli jest intuicyjny, jest łatwy w obsłudze, to mamy większą przyjemność z korzystania z takiego telewizora. A tutaj mamy VIDAA. VIDAA to system, który, tak jak już wspominałem, jest taki intuicyjny, jest prosty. Mamy dostęp oczywiście do praktycznie wszystkich aplikacji do streamingu treści wideo, do seriali, do filmów. Nie muszę Wam tłumaczyć. Są tutaj także gry. Żaden problem. Jest specjalny kanał VIDAA Kids. <laughs> Bardzo ciekawe bajki. No i to wszystko w zasadzie bez wykupowania abonamentu, jeżeli chodzi oczywiście o VIDAA, bo już macie telewizor z VIDAA, a więc nie musicie niczego dokupować. W zestawie mamy pilota. Pilot tradycyjny, ale jest dobry. Ma wszystko, co mieć powinien współczesny pilot. Mamy dedykowane oczywiście przyciski do Netflixa, do Prime Video, do YouTube'a, do Plex TV, macie Sky, Showtime, Disneya. Wszystko, po prostu wszystko. Pilot jest intuicyjny, bez żadnego problemu go rozpracujecie i rozgryziecie, ale nie musicie z niego korzystać. No nie, obsługa oczami tego telewizora jeszcze nie jest dostępna, ale jest aplikacja na smartfony, która nazywa się oczywiście VIDAA. I słuchajcie, w ogóle jeżeli kupicie ten telewizor, podłączycie go do zasilania, włączycie, to pokaże Wam się informacja, że proszę ściągnąć aplikację VIDAA. No i kiedy ściągacie sobie tę aplikację VIDAA, praktycznie konfigurujecie telewizor w telefonie. Łączycie oczywiście smartfona z telewizorem i wszystkie ustawienia możecie zmieniać w tym telewizorze. Nie wierzycie? Proszę uprzejmie. Odpalimy sobie teraz Disneya.
Z telefonu, proszę bardzo, zaraz poleci. Jest? Jest. Przechodzimy do home po prostu, do ekranu głównego. Proszę bardzo, pyk w telefonie przeszliśmy do ekranu głównego. Mamy pilota, mamy w telefonie pilota. Mamy dostęp do wszystkich ustawień tego telewizora. Jest tego naprawdę bardzo sporo. W ogóle ustawienia obrazu, ustawienia dźwięku, to wszystko także oczywiście tu jest do Waszej dyspozycji. Są ustawienia zaawansowane, są ustawienia automatyczne. Warto, tak jak Wam wspominałem, włączyć, zaptaszkować na przykład tę sztuczną inteligencję, która domyślnie nie jest włączona, a więc kiedy zdecydujecie się na Mantę, odpalicie, skonfigurujecie, wejdźcie w te ustawienia i zobaczcie sobie, co Wam tam odpowiada, czego potrzebujecie do lepszego oglądania telewizji. W tej aplikacji możecie także włączyć tryb myszki, czyli touchpada takiego, ponieważ tutaj także jest przeglądarka internetowa. Ona jest taka prosta, ale daje radę. I oczywiście jest googlowska wyszukiwarka. Jeżeli byście chcieli czegoś poszukać w telewizorze, proszę bardzo, korzystacie faktycznie z telefonu, z tego touchpada telefonicznego. Jest wygodniej korzystać niż z pilota, bo z pilotem oczywiście też jesteście w stanie sterować kursorem na ekranie tego telewizora, ale jednak z telefonu jest to dużo bardziej intuicyjne i bardziej przyjazne i szybsze, po prostu. Ten telewizor Manta naprawdę ma fantastyczny stosunek jakości do ceny. Nie, przepraszam. On by mógł spokojnie, patrząc na jakość, na rozwiązania technologiczne, które tutaj są, na ten panel IPS, mógłby spokojnie kosztować więcej. System, który jest bardzo intuicyjny, bardzo szybki, reaguje na nasze polecenia, na pilota po prostu błyskawicznie. Tutaj nie ma żadnych opóźnień. Game Mode, to już mówiłem, możliwość oglądania telewizji satelitarnej, darmowej telewizji DVB-T, możliwość podłączenia praktycznie każdego urządzenia zewnętrznego. Apple TV, proszę uprzejmie, HDR10, 4K i w końcu, słuchajcie, dźwięk Dolby Digital Plus 5.1. Oczywiście do tego dźwięku musicie podłączyć zewnętrzne kino domowe. Jest tu naprawdę wszystko. Jestem przekonany, że ten telewizor sprawdzi się w wielu domach, a sprawdzi się w wielu też hotelach, bo on ma też tryb hotelowy. Ja osobiście, kiedy jadę do jakiegoś hotelu, to z góry zakładam, że raczej jeżeli będę chciał wieczorem pooglądać coś na telewizorze, no to ten telewizor nie będzie dobrej, wysokiej jakości. Jeżeli w hotelu spotkacie się z tym telewizorem Manty, albo może z większym, 55-calowym, to gwarantuję Wam, że kiedy po Jakiejś podróży, spotkaniach służbowych czy wycieczce w górach będziecie zmęczeni, wrócicie do pokoju, to z przyjemnością włączycie ten telewizor i obejrzycie to, co będzie Wam oczywiście oferował hotel. Niemniej jednak to idealny telewizor do każdego domu za niewielkie pieniądze, nie inwestując kilku tysięcy złotych, możecie naprawdę mieć telewizor, z którego będziecie zadowoleni, którego obsługa jest banalnie prosta, który Wam oferuje wszystko to, co oferują znacznie droższe telewizory. To wszystko, jeżeli chodzi o recenzję tego telewizora Manta. Dziękuję za dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, łapki w górę, będę wdzięczny za komentarze. A może macie jakiś pomysł, co jeszcze z oferty Manty mógłbym dla Was sprawdzić i przetestować. Ja jestem otwarty na propozycje. Myślę, że Manta także. Dobrego dnia. Na razie. Cześć.